Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu, a u nas dzisiaj taki vlog, którego myślałem, że nie będę musiał kiedyś nagrywać, ale niestety się stało. Dwie krowy nam zrzuciły ciążę, między innymi właśnie zrobiła to księżna, no i o dziwo zrobiła to Dancia. Także zamiast mieć cztery cielęta w grudniu, no to będą tylko dwa. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Lekarz też był bardzo zdziwiony, który do nas przyjeżdża, bo powiedział, że u nas zawsze było wszystko dobrze, a teraz taka sytuacja. No i szkoda, no szkoda dwóch cielaczków, kurczę. Jeden był BB, ta była akurat pokryta angusem, także no szkoda, wielka szkoda. No ale co, za jakiś czas będziemy je ustawiać. I tyle, no żeby nie było, że tak powiem, darmowych przebiegów. No, jeżeli chodzi u nas o sytuację tutaj z wyrzucaniem obornika, to jak widać w tym boksie wyrzuciłem prawie wszystko i cholera jasna wypadł mi dysk. Także czekam teraz na nastawienie dysku i dopiero będę mógł skończyć resztę, ale też no nie spodziewałem się, że mnie coś takiego, kurde, na sam koniec roku same problemy się robią, no ale jakoś trzeba będzie to, że tak powiem, wszystko załagodzić. No. Szkoda trochę tych ciąży, bo byłem nastawiony, że będą tutaj cztery cielaki. Też jak byczki, to by od razu poszły tutaj do naszego kolegi Karola. No ale jest tak jak jest. No nic z tym teraz no nie zrobimy. No. Dobrze, że z krowami jest wszystko ok, bo też nigdy no, nie było takiej sytuacji, także człowiek do końca nawet nie wiedział, jak się ma zachować. Także powoli, powoli do przodu. Teraz najbliższy poród będzie u Bessie. No Bessie to ma taki brzuch duży, zjada apetycznie, także miejmy nadzieję, że u niej będzie wszystko tak jak potrzeba. Ona była, jak dobrze pamiętam, angusem pokryta, także też cielę nie będzie jakieś strasznie duże przy porodzie. Także taka sytuacja, no. Trochę z robotą teraz człowiek znowu stoi, ale miejmy nadzieję, że koniec końców, koniec roku będzie, że tak powiem, pozytywny. No. Zaraz pójdziemy jeszcze do Danci. Bo Dancio się zawiodłem, no jeszcze ta, no to pierwiastka, to tamto, ale Dancio, powiem wam szczerze, się zawiodłem, bo no nie sądziłem, że mnie coś takiego u niej spotka. Kurczę, no pierwsza krowa u nas w gospodarstwie i żeby takie kurcze rzeczy się działy. No ale co zrobić, to tylko jest natura. Także co, lecimy do Danci. I jesteśmy u naszej Danusi, no nie mogę sobie troszeczkę darować, że ta Dancia nasza po prostu zrzuciła. Tak, ty też, ty to dopiero Amazon jesteś w ciąży, także tutaj nie rycz do nas.
Szkoda, no nie mogę się trochę z tym pogodzić, bo jeszcze tak jak mówię, księżna, no to wiadomo, pierwiastka to tamto, gdzieś tam człowiek mógł nie zauważyć coś, no ale u tej, żebym ja nic nie zauważył, to po prostu jest naprawdę, no dla mnie wewnętrznie, no nie do przyjęcia, kurczę. Będę musiał po prostu częściej robić USG jeszcze, nie wiem, gdzieś na 200 dni po prostu ciąży sprawdzać, tak jak Sebastian to robi, bo inaczej to kurde, powiem wam szczerze, że to no nie wyjdzie dobrze. No. Tak jak teraz to człowiek tak naprawdę ma rok w plecy, no ale to co zrobić. Krowy są poustawiane, jutro przyjeżdża lekarz, przy okazji będziemy resztę krów jeszcze zbadamy, czy znowu nie będzie jakichś kwiatków, czy nic nie wyjdzie i tyle. No tutaj Dancia ma warunki dobre, chociaż z nią jest tak, że ona przez te biodro, to no tak, ta strona jest cała jej czysta, a ta jej cała strona jest brudna, bo ona tylko na jedną stronę się po prostu kładzie i ona leży na niej. No ale inaczej by ją rzeź czekała, a tak to po prostu ona sobie żyje, warunki ma dobre, w lato fajnie słoneczko zawsze świeci. I tyle także. Ja nie chcę was tutaj przynudzać, no taka sytuacja może trochę przykra w naszym gospodarstwie, no ale też się zdarza, no. Pytałem się Sebastiana, on też powiedział, no też się nieraz zdarza, no szkoda. Wiadomo, że szkoda, bo to człowiek chodzi i dogląda. No i jest teraz rok w plecy. Już nawet nie chodzi o te pieniądze, tylko chodzi o ten rok, kurczę, że trzeba teraz znowu czekać na to. A ja zapraszam was już niedługo na kolejny film, będą porody, także do zobaczenia.